Sometimes I hate the life I made. Everything's wrong every time. Pushing on, I can't escape. Everything that comes my way is haunting me, taking its sweet time.
Siema, witajcie, tutaj mbandurski osiemnaście i jest ze mną dzisiaj Hubertusek jeden.
Cześć.
Jest to... W O T już ma dwa lata, więc jest nowy, e, nowy garaż. I dzisiaj gramy w Wota. Dobrze, Hubert, wchodź do bitwy.
Mhm.
O, ciekawe jak nas rzuci. Pustynia jak zawsze.
Jezu, dziewiątki, no nie no. Ja mam stokowe działo. Nic nie zrobię.
No popieścisz ich tym. Ja ci dam dobrą radę, jedź prosto przed siebie i ich wykryj.
To... No to to zadanie za, dla tych, tych niższych. Pidzików.
Spoko, no w pinku dwieście mam.
Ja pięćdziesiąt.
Albo mi się jeszcze filmik wysyła.
Ty jeszcze coś wysyłasz?
No, Assassina, który miał być w środę, a jest środa, jest godzina siedemnasta.
siedemnasta już? Ty rzeczywiście.
No.
Dobra. Jadę prosto, może coś zrobię.
Ja jadę za tobą. Czekaj.
To jedź.
No jadę. Dobra.
Powiem ci, że fajna wieżyczka, wszystko się od niej odbija.
Od jakiej wieżyczki?
No, ty mojej.
A.
W ogóle wszystkie pociski praktycznie się, znaczy, no może nie wszystkie, no nie, ale w większości przypadkach zawsze się albo odbije, albo nie wejdzie za zero.
To nieźle.
A tobie ile brakuje do tego, tego?
Z pięćdziesiąt tysięcy expa i <laughs> z dwa miliony kasy.
O, w mordę. Dwa miliony? A ja kupiłem jak był, czekaj, o połowę tańszy chyba był.
No, no bo...
Milion coś było. To go kupiłem, akurat była wyprzedaż, fajnie.
O. A miałeś taką okazję, jeszcze kasę. O. Zafarczysz.
Nie, bo musiałem sprzedać kilka czołgów. Bo miałem chyba sto parę, więc ale...
Byle do przodu, co nie?
No, dobra, czekaj. Kurczę, jakby tu wyjść, by, żeby uniknąć mojego weak spota.
No. Masz na tym ee, czołgu siatkę maskującą?
Chodź tam prosto. Mam, ale to nie będziemy przecież, kurde, mamy działa takie, które z bliska walą. To nie jest na daleki zasięg.
A nie, mam te z I S A, ma szybsze przeładowanie, to nie jest aż tak źle. Mam...
Ale wiesz, że nam bazę przejmują?
No, a, ale tamtą, bo to jest... Yy, czekaj.
Tak, tak. Trzeba się wycofać.
Ale nie, zaraz tam wybiją, widzisz, że jedno, dwa czołgi. Dwa, trzy.
O dobra.
O.
O, właśnie.
Tego bym się obawiał. Wal mu w, bardziej w włas dowódcy.
A co to jest tam?
No nie gadaj, że nie wiesz.
No poczekaj, bo ja mam tylko niki, co nie? Muszę po niku zobaczyć. O kurwa, M X. pięćdziesiąt sto dwadzieścia.
Wyjedź, wyjedź, wyjedź.
No to ty wyjedź, masz mocniejszy pancerz.
W mordę jeża, no. Oni się boją wszyscy. No w mordę, no. Czekaj, przytankuję ci trochę.
No dobra, zostałem już za połowę prawie. Aż kurwa.
Dobra, dawaj go, bo będzie teraz pół minuty, znaczy no pół minuty, no ponad minutę chyba. Nie, nie jestem pewien.
Weź go tak strzel dobrze.
Kurde, magazyn.
A dobra, nie wiem.
Poszedł.
Jak ja go muszę strzelić, żeby mu zabrać to... Dobra, dobity.
Wieżyczkę, staraj się w... O. Nie wiem, gdzie strzelałeś, ale zabiłeś.
Byle gdzie, żeby trafić.
No właśnie tak się nie strzela w te lepsze.
No dobra. Minus jedna dziewiątka.
<laughs> Czekaj.
Ale zostało jeszcze im trzy.
Ale on źle stanął. Czekaj, bo tam O W Z ka jest.
Podjedziesz?
I podjedzie W Z ka na lewo.
Co tam jest? Mam taki mały problem, że mam osiem pocisków tylko.
Ile?
osiem.
Coś ty zrobił?
E, ogólnie kupuję zawsze dziesięć. E, i zawsze tyle starczało.
Strollowałeś.
No trochę. Tylko H.
Nie, padnę, padnę, o kurde.
A co to jest?
No to jest chiński.
A.
Nowy. O, o. Nie. Dobra.
Po tobie.
Good game.
Dobra, za czterdzieści cztery go <laughs> trzasłem.
Za czterdzieści cztery to jakie ty żeś pociski kupił? Kumulacyjne czy te takie?
Nie, te pierwsze. Nie wiem, jakie one są.
A zresztą na nagraniu zobaczę, jak skaleczyłeś. Powiem ci, że tyle więcej zrobiłeś niż ja.
Dobra, dwa f- No widzisz.
No może...
Zrobiłeś mi za tarczę.
<laughs> Nie no, miałem taką nadzieję, że ten ostatni pocisk od W Z się odbije, ale... Kurde no. Dobra. Czym teraz chcę zagrać? Tym samym czy...
A co, wygraliśmy czy co?
No koniec, no przejęliśmy już.
A, nawet nie zauważyłem. O, ładnie nawet. Ile dostaniemy? No, prawie dwanaście tysięcy kasy i tysiąc expa.
Zadałem coś? Zadałem trzysta trzynaście.
Jeszcze raz taka sama runda?
No nie wiem, można i... No, masz jakąś szóstkę?
Dawaj. Szóstka? Szóstki nie.
Coś innego dla odmiany teraz.
Nie, mam... A nie, mam szóstkę, eskę. Z pawcika.
To dawaj go.
No nie, a może isem? No dawaj, jeszcze raz tak samo.
No nie, no, no.
Dobra.
Ona źle wrzuca, powiem ci tak, no.
No dobra, no to dawaj.
Patrz, teraz będzie ładnie.
No teraz będzie na pewno ładnie. Mapka fajna, ale... O, po prostu.
Masz trolla?
Tak, wymaksowane.
Ja mam sto procent załogi całe.
Ja nie wiem, chyba siedemdziesiąt kilka.
I teraz robię latarkę, chyba... A, nie jestem do końca pewien, co robię, ale... Wiem, że na pewno, że latarkę i coś tam, żeby te pociski się ze sobą nie stykały u ładowniczego. Dawaj tu.
Którędy? A dobra. Czyli w prawo.
Albo raszem prosto.
No gdyby ta jeszcze jedna eska z nami pojechała, to by było dobrze.
<laughs> Czy ja wiem, wystrzelaliby nas. Ten na T osiem. Nie lubię go. <clears throat>
Ej, a Jackson to jaki jest czołg? Jakiej nacji?
Co?
Jackson.
No to jest... No nie gadaj, że nie wiesz.
No nie wiem, bo te czołgi nie było od samego początku.
Jaki ty low?
Jackson.
To jest przecież amerykański.
Nie wiem, ja tylko szedłem przecież we francuską mm, nację i tą, rosyjską.
A szwabskiej nie robiłeś?
Chyba ta, a nie, P Z-kę robiłem, no.
Ja też szedłem do Tygrysa i... No jakoś nie dla mnie. Nie wiem czemu, ale...
No, Tiger jest ciężkim czołgiem, to tak wolno jeździ.
Bardzo.
No ale podobno później to już się lepiej o wiele gra.
Jak się zrobi te silniki i te inne różne rzeczy takie. Początek miał jakoś kurde tak, to był chyba najgorszy początek ze wszystkich czołgów, jakie próbowałem wymaksować. Dobra, P Z cztery jedzie. O, T trzydzieści cztery, o jest.
No po co tam stoi, widzisz?
No P Z cztery i T trzydzieści cztery.
No to P Z K jeszcze... No P Z K jest dobra.
Dobra, teraz stanę. Jestem blisko. O, K W jeden. No jak to nie przebiłem? No sobie jaja robią? Cofnij się, bo K W jeden tam jest. S. Sport.
No co ty?
A pewnie ja tutaj...
Teraz. Dostał. P Z-kę wal.
No nie no.
Teraz K W jeden S. Co dostałeś?
Dostałem mocno. Za trzydzieści dziewięć procent. cztery dychy prawie.
Dostał ktoś za czterysta sześć. K W. Dobrze. Sport. Teraz na dobicie jest.
Dobra, tylko tam wyjadę.
Znaczy dla mnie na dobicie. <laughs> Dawaj, asekuruj mnie.
Rykoszet, nie mogę z tym.
O, o, nie!
A co tam jest?
A T osiem. Nie, dałem się zrobić balona.
To ja tak samo, padłem już. Dobra, znajdźmy ciebie.
No nie! trzydzieści cztery mu zostało.
Ty pa...
Killakę.
Ty padłaś?
Dobra, padłem już, do widzenia. Nie.
Dobra, następna runda.
Nie czekamy? No dobra, to dawaj, ty bierz tego, tego. A masz jakąś artę?
Isa. Nie, Arty nie mam.
Nie, arta to będzie nudna gra.
Isa, dawaj.
Bierz tego.
A dawaj, Marian, może coś wyjdzie lepszego teraz <laughs> niż poprzednia bitwa. No, jak dla mnie poprzednia bitwa była dobra.
Wcześniej trzynaście, to jest na takim słabym... Boże, dziesiątki.
No.
Really? <laughs> Dziesiątki, no jeszcze nigdy tak mi się nie zdarzyło. Chyba zagrałem tym isem trzecim czterdzieści, pięćdziesiąt bitew? Nie jestem do końca pewien.
No tak, ale zobacz. Sorry, kubek mi spadł.
Dobra, teraz co? Albo jechać na górę i zostać zniszczonym, bo czekać tutaj i wybijać wszystkich, którzy tutaj pojadą.
Nie wiem, ja to już praktycznie tutaj nic nie zrobię tą siódemką.
Jak będziesz mądrze walił, to zrobisz. W charakterystyczne punkty wal, takie jak na przykład, no, włas dowódcy, w takie światełka.
Wiem o tym. Był taki fajny mod, gdzie na każdym czołgu pokazuje białe kropki w takie punkty walić.
<laughs> No to raczej zakazane chyba teraz.
Nie, nie jest zakazane, z tego co wiem.
Co ty? Niemożliwe.
No nie jest.
Oszukujesz mnie coś.
No nie, nie kłamię ci, na serio, to takie są mody. I można ich używać legalnie.
Tak, tak. Wiem, że są mody, że można używać legalnie, ale na pewno nie takiego.
No to nie jest na liście zakazanej.
No, se sprawdzę. Jeżeli nie, to se kurde go ściągnę.
I będziesz walił po gąskach.
No co ty, pogąska za zero. Tylko i wyłącznie.
No ale przynajmniej się nie ruszy. Tylko ciebie najwyżej ruszy.
Tak, po gąskach to można walić tylko niszczyciele. Potem wiesz, takich objechać. Fajnie. <laughs> Pamiętam, jak kilka niszczycieli zrobiłem tak. O. A ty masz niszczyciela?
Niszczyciela nie. Ja mam czołg lekki, średni i ciężki.
No nie, no już nas widzą.
O niszczyciela niestety nie mam. A ty tam u siebie w garażu trzymasz?
No nie, trafił mnie. Co otrzymam? Hellcata. Znaczy teraz już sprzedałem go, ale te dwadzieścia pięć na dwa.
Chodź, bo zaraz cię znowu trzasną.
No co mam zrobić, jak mi gąsienicę rozwalili?
Jechać, naprawić. Nie masz zestawu?
Zużyłem. W poprzedniej bitwie i zapomniałem go wziąć, kupić.
Co masz autokupowanie? Możesz ustawić autouzupełnienie.
No Jezu, aż jak nas już wybili. Znaczy no wybili tych dwóch. Jeszcze zostało tylko te sto... No.
Ajaj.
Artyleria, dziękujemy. Oni tu gdzieś są, no.
No widać, <laughs> ale no zobacz, jak ja dostałem za ile? sześćdziesiąt procent.
Może oni są gdzieś... No u mnie tylko czterysta siedemdziesiąt trzy masz. Ja procenty sobie usunąłem.
No ja mam celownik.
Kiedyś ja na procentach.
Chyba po procentach.
No zobacz, S sto, już, do widzenia, dziękuję. I chyba stanę tutaj jako tarcza. Ale z plaszem mnie mogą rozwalić.
W kogoś ubiliśmy. Dziewiątka.
Ale oni nam ubili S sto, no.
Dziesiątka. No.
To jest większa strata. Hu, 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 hala.
Jedź, bo cię zaraz trzasną, a nie.
Jadę. Jadę. Jadę spokojnie. Ile już trwa nagranie?
No nie wiem, z jakieś dwadzieścia minut? Około?
Używa stopera? <laughs>
Nie. Zapamiętuję odkąd ten. Um, od jakiej godziny nagrałem i sobie sprawdzam godzinę na fonie.
Jak ja nie lubię meczów z artylerią, no. Ona jest taka denerwująca.
Chodź, schowamy za wiatrakiem.
No i co ci to da? Będziesz tutaj skampił?
No.
Dopóki nie wygramy tej góry, to nie wygramy tej całej bitwy. No ale w twoim przypadku ja bym został tu.
Wiesz, ja to jedynie co mogę zrobić.
Trzeba liczyć na artylerię. Bo tak ci powiem. Iść tam skautować.
Dobra, teraz mi chyba...
Jadę.
No i padniesz zaraz.
Nie no, trzeba im coś tam wyświetlić.
Dobra, wjeżdżaj tutaj, stary.
O kur... Nie w tę stronę.
Na wstecznym nie umiesz cofać.
Nie no, pomyliłem się.
Gdzie jest A, gdzie jest D, tak?
No ale ty, no kurde, ja im tam pokazuję. A oni nie strzelają? No jeszcze raz, no. O, już dostałem. Na szczęście odbiło.
Czekaj, bo ja utknąłem.
Jak nie to ten pantil.
Aj.
A nie, pantila rozwalili.
No nie, no, no. Nie ma jak tego ubić. Po prostu... Ja temu nic nie zrobię. O!
Dobrze, jest. Arty coś tam zdziałało.
W końcu. I cofa.
Byle żeby pokazać im.
Teraz się cofa.
Pokażesz, też dostajesz za to expa. No dobra, ale tak czy siak trzeba pokazać. O.
Jedziemy?
Nie, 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 no przecież to jest pewna śmierć.
O co tam stoi? Stick. Hmm.
Wszystko stoi tam.
A, S sto.
Na pewno S... A M X pięćdziesiąt F sto pięćdziesiąt pięć. Dobra, popatrz na mnie. <laughs>
Już.
Ja też jestem na dobicie. Nie no, trzeba pilnować teraz, powiem ci.
No właśnie, nie wiem skąd mnie ubili.
Obiekt siedemset cztery, ja się go tak boję.
Uważaj, to ma sticka. Dziesiątkę. S sto stoi. Zostałeś?
No nie, wieża, wieża, o Jezu, jaki błąd. Fatal error.
No i właśnie, zginęliśmy. Ciekawe, czy czołgi powróciły, ale...
Czołg w bitwie, o Jezu, to jak ta bitwa musi długo trwać.
Czołgi... No, dobra. A więc do następnego odcinka, który nie wiem, czy będzie z Wota, bo to jest taki randomowe bardziej granie, ale żegnam się z wami. No to więc cześć.
No cześć.
You know there's no other. You're blowing my cover. Take me to heaven and back in a second. Light up this fire before you come rushing. You ain't going rough enough.